Cześć, serdecznie Was witam na kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj jestem z wizytą u Tomka, pasjonaty motoryzacji, a przede wszystkim Fordów, bo sam też jeździsz Fordem i nie narzekasz, co dodatkowo e, Fordem na gaz. No i często to jest właśnie problem sporny, bo wszyscy uznają, że Ford na gaz się nie nadaje.
Nadaje się, tylko jest potrzeba częstszej wizyty u mechanika.
No właśnie. A dzisiaj z inną wizytą będziemy naprawiać czujniczek parkowania. Ile obstawiasz taka wymiana może czujnika parkowania zająć czasu, czy, czy długo to?
Jeżeli nic się nie pourywa i kable będą całe, to myślę, że w trzydziestu do czterdziestu pięciu minutach bez problemu.
Czyli zabieramy się do pracy. Aktualnie duża część pojazdów wyposażona jest w tylnie i przednie czujniki parkowania. Nowsze modele z bogatszym wyposażeniem mają ich jeszcze więcej. W Fordzie zazwyczaj są cztery z tyłu. Dodatkowo też można spotkać modele z czterema z przodu, tak jak i w moim C-Maxie. Po uruchomieniu zapłonu i włączeniu biegu wstecznego usłyszymy dłuższe piknięcie, które informuje nas o niesprawnym układzie czujników. Dodatkowo kontrolka sygnalizująca ich działanie zaczyna mrugać i nie mamy możliwości jej wyłączenia. Najbardziej irytująca jest w takim przypadku jazda w nocy, gdyż cały czas mamy intensywnie mrugającą diodę w zasięgu wzroku. Pozostaje nam jedynie odłączenie całkowite przycisku czujników lub naprawienie wadliwego układu. Ja wybrałem tą drugą opcję. W takim przypadku koniecznie musimy zlokalizować rodzaj błędu. Do tego może nam posłużyć kabel O B D dwa podłączony do interfejsu diagnostycznego pojazdu oraz program ElmConfig, gdzie uzyskamy pełną informację o rodzaju usterki. W moim przypadku był to błąd C siedemnaście osiemnaście przecinek sześćdziesiąt Left Front Center, co oznacza uszkodzony czujnik lewy przedni centralny. Tłumaczenie programu jest bez problemu dostępne w internecie, a wkrótce na moim kanale również diagnostyka za pomocą ElmConfig i kabla z przełącznikiem H S M S C A N. Dlatego nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby nie przegapić żadnego odcinka na kanale Fajna Telewizja.
Informacja o błędzie, którą aktualnie widzicie, pozwoliła mi na wymianę uszkodzenie, uszkodzonego czujnika. Jeśli tego nie zrobicie, należy zastosować metodę prób i błędów, czyli po kolei wymienić czujniki i sprawdzić ich działanie, lecz jeśli macie ich osiem, może to zająć mnóstwo czasu i zapewne nerwów. Zobaczcie również mój odcinek z diagnostyki programem FORScan w zakładce wideo oraz w górnym rogu w propozycjach filmów, gdzie pokazuję, w jaki sposób zainstalować program i sterowniki do kabla L M trzy dwa siedem. Wymianę czujnika rozpoczynamy od wyciągnięcia lampy.
Naprawdę podoba, wiesz?
No, wymiana lamp to jest bajer, nie?
Z Mondeo. No.
Bo
No. Najpierw ustalimy. Yy,
wyświetlało na bank lewy środek, nie?
lewy środek, czyli byłby ten.
Teraz się załączyło, wiesz, ciepełko i się załączyło, że, że jest y, sprawne, nie?
Dobrze. To zaraz wtedy ustalimy.
Ręką?
A co ty chciałeś? Popuścimy sobie zderzaczek.
Aha, to cały zderzak trzeba jednak obniżyć.
Nie, popuścimy, żeby go lekko odgiąć sobie. Z tych kołków tutaj.
Aby dojście było wygodniejsze, odhaczamy górne zaczepy zderzaka i nieco go odchylamy. Jeśli będziecie wymieniać czujnik skrajny, nie powinno być z tym problemu. Można użyć pomocy drugiej osoby, która przytrzyma Wam zderzak, nie ma potrzeby demontażu całego elementu. Do odłączenia czujnika posłużyć może długi płaski śrubokręt. Czynność wyciągania czujnika należy przeprowadzić ostrożnie, aby nie uszkodzić membrany. Odłączyć delikatnie jego zaczepy, które są po obu stronach czujnika, oraz wtyczkę z napięciem. Zasada wymiany poszczególnych czujników wygląda niemal identycznie. Tylnie czujniki są zaraz pod zderzakiem, dojście do nich uzyskacie spod samochodu. I tu tylko zaczep
A, najgorzej, wiesz, najgorzej zacząć go wyciągać, nie? Bo on z błotem.
wyleciał, te?
Tak, wyleciał, dokładnie. Spokój, tylko teraz muszę sobie.
Rozpiąć go.
Aha, tyle kabla nie starczy, żeby, żeby go wyjąć.
Nie. Nie wystarczy.
To też jest dosyć łatwa ta atrapa, nie? Chromowana do tego.
Masz uszkodzone. Niejednokrotnie po prostu jak jest zimno i wilgotno, to przestaje działać. I teraz ustalimy, czy to dotyczyło tego.
Left front center, czyli po wyjęciu cały czas błąd wczytuje. Elektryka prąd nie tyka, mówisz?
Co to tam za napięcie? To napięcie już wiesz, takie sterowania to napięcia to są pięcio-sześciowoltowe góra.
Ja tu wiesz, ja tu swoje poprawki robiłem, także ze, ze świecy napięcie też ci może pójść nieco wyższe. <laughs> Tam jest trochę więcej, czyż nie?
No paręnaście tysięcy, nie? A to jest, wiesz, to jest mały prąd, to, to nie ma.
Krótkotrwały, nie? Tylko impuls. Co tam chodzi? Ten cały czas tam?
Podpinamy. Nie, to od przepustnicy. Odpinamy.
Co?
Bo cię czujnik wykrył.
Aha, że pika?
Też.
I co, no do T C?
Dobra. To poczekamy chwilę. Wy, wyłączymy zapłon i włączymy.
Ale...
No.
Nie, to pikał tylko, że drzwi otwarte chyba, nie?
No, no. Bo on tak charakterystycznie, jak mu wywali błąd, to on sam pika, nie?
To ten sam, ten sam dźwięk, nie? No, no.
Ale tam pika, przy tym.
Tak, tak, a to takie dłuższe są właśnie piknięcia wtedy. A nie mruga? Bo jeszcze był tu mruga.
Nie mruga.
A, czyli... Czyli zadziałał. Pomimo, że chiński.
Tak, aczkolwiek ja jestem yy, przekonany, że,
A co, te, co teraz jest niechińskie? <laughs>
że ten E L M jest lepszy, jak go dobrze skonfigurujesz z tym, z Forscanem.
Tylko tam właśnie w Forscanie mi nie wywalało błędu y, czujników parkowania, nie?
To musiałeś mieć coś do dupy.
No a, a w tym mi pokazało właśnie ten błąd, nie? Chodziło o to, żebym wiedział chociaż który, nie?
Proszę.
Czyli było zero błędów. No i piknie. Możemy na wakacje jechać.
Tak. Oleju nie pali.
Nie no, po tej naprawie to...
Fakt, że ten błąd, który ty miałeś, on mówi o uszkodzeniu obwodu.
Aha.
Także nie musi to być czujnik, bo może być wiązka uszkodzona, nie?
Czyli ten siedemnaście, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt to?
To mówi, że yy, właśnie yy, Forscan lepiej to opisuje i tam jest yy, opisane, że przerwa w obwodzie, nie?
Może być nie. No.
Ale przerwa w obwodzie to to jest taki błąd, który mówi, że po prostu dany element yy, jak gdyby nie ma przejścia. I to może być wiązka, może być tak jak tutaj był czujnik i tak dalej.
Zobaczymy po tych. Przy pierwszych deszczach, bo to z reguły jak się deszcz jakiś pojawił, za, zawilgocenie i wtedy był problem, nie?
Wil, wilgoć i zimno. To jest taki standardowa usterka tego czujnika, nie?
Czyli stary osprzęt do wyrzucenia.
Tak.
Albo jak na aukcjach możecie trafić, nie wiem czy sprawny. Każdy liczy, że sprawny.
Yy, przy cenie nowego czujnika się nie opłaca kupować używanego.
No właśnie, no to koszty niewysokie.
To koszt samego pomalowania na kolor jest droższy jak ten czujnik. Praktycznie. Gdzie, ma, gdzie masz ten czujnik?
Dobra, teraz,
Jego możemy już popsuć, żeby pokazać, jak to wnętrze wygląda.
teraz dojście powiedz jak do tego niższego. Mniej więcej to samo? Też chyba spo, spod lamp, spod lampy doj, dojdziemy, nie?
Yy, dokład, dokładnie identycznie. Lampę wystarczy wyjąć, tylko w miarę ostrożnie wyciągać sam czujnik, żeby nie pękła tulejki.
Druga, druga strona też bez problemu, nie?
Tulejka, tak. Tak.
Bo będzie to samo, a, a tył to w ogóle, nie? Bo praktycznie dostęp jest.
I tutaj się dostaje wilgoć i dziękuję. Jest pozamiatane.
Mm. Czyli jakieś przeczyszczenie coś, to i tak nic nie pomoże.
Bo to... Nie, tu to jest, po prostu to jest śmietnik.
A to już była co? Jakiś, jakiś był czujnik, czy nie?
To jest kawałek, kawałek, nie, kawałek instalacji, nie? Do cewki tego czujnika. Tutaj właśnie dostaje się wilgoć i przez to umierają te czujniki.
Ale już roz, rozebrania go to już na pewno dyskwalifikuje go, że to już do wyrzucenia będzie i tak.
Tak.
Chociażby delikatnie go rozebrać, to nie ma możliwości.
Dokładnie. Cał, całym tym połączeniem po prostu dostaje się wilgoć.
Wszystko i tak. No, no.
No i co? Czujnik umiera. No można go sobie jeszcze do końca rozbebeszyć.
To jest pasjonata motoryzacji, wszystko musi... <laughs>
O, i na tym polega po prostu pianka.
To jest, co to jest w ogóle, pianka jakaś?
I w tą piankę się wilgoć dostaje do środka. Z biegiem lat.
No tak, dwa tysiące szósty to już czternaście lat, jakby nie patrzeć, ma. Mogło się już zawilgotnieć. Ale i tak można powiedzieć, że trwałe dosyć urządzonko, nie? Bo
No jak na takie tam, że tak powiem, czujnik, który pracuje w takich warunkach, no to myślę, że nie ma krzywdy.
całkiem, całkiem, nie? No i wymiana nie jest problematyczna, koszty nie są wysokie, także nie jest źle.
Tak jak było powiedziane, koszt samego pomalowania jest niejednokrotnie wyższy. Jeżeli ktoś nie ma lakiernika albo umiejętności zaprzyjaźnionego.
No tak, bo sprayem nie polecasz, żeby to pomalować.
Sprayem nie, ze względu na to, że będzie za gruba warstwa lakieru.
I wtedy może czujnik yy, wariować, tak?
I czujnik po prostu nowy będzie fałszował pomiar.
Wykryje, że... Wykryje, że...
A może się zdarzyć tak, że w ogóle nie będzie działał.
No, no.
No.
Mamy gotowe. No i pięknie. Jak widzieliście, sama wymiana czujnika parkowania w C-Maxie, czy też Focusie, Mondeo i tym podobnych samochodach nie jest zbyt skomplikowana, jeśli chodzi o przód. W tyle, z tyłu jest to jeszcze łatwiejsze, z tym, że wtedy musimy skorzystać z kanału lub też leżeć na podłodze. Najtrudniejszą kwestią w tym jest pomalowanie naszego czujnika na odpowiadający kolor naszego nadwozia. Skąd wziąć taki kolor? Na tablicy znamionowej w drzwiach macie opisane wszystkie numery, które potrzebujecie. Jeśli nie wiecie, który to jest kolor, po prostu robicie zdjęcie danej tabliczki i udajecie się do mieszalni lakierów. Tam odpowiednio dobiorą Wam kolor. Co istotne, musiałem skorzystać z pomocy zaprzyjaźnionego właśnie mechanika, ze względu na to, że czujnik musiał być pomalowany na kolor niebieski i to pistoletem malarskim. Chodzi o to, że z, jeśli pomalujecie to sprayem, bo możecie oczywiście tak uczynić, zakupić sobie waszą farbę i nabitą już w sprayu, ale wtedy ta warstwa, którą pomalujecie, może być za gruba i czujnik może wykazywać błędy. Dlatego najlepiej jest to pomalować właśnie pistoletem, aby nie było tego problemu. Jak widzieliście, sama wymiana wymaga wyjęcia lampy i odkręcenia, odchylenia sobie naszego zderzaczka. Jeśli posłużylibyśmy się jakimiś dłuższymi narzędziami albo ktoś nie ma zbyt dużej rączki, to może to zrobić bez nawet odginania zderzaka i swobodnie, swobodnie powinien wyhaczyć, wyczepić. Chodzi po prostu o zaczepy w tym czujniku, które wchodzą i trzymają nasz czujniczek, dlatego musimy je wyczepić i Najzwyczajniej w świecie zamontować nowy. I co istotne, aby sprawdzić sobie, który właśnie czujnik nam nie działa, ze względu na to, że metodą prób i błędów, no to mamy osiem czujników, jeśli tak jak w moim przypadku macie tył i przód, no to jeśli pechowo traficie, to za ósmym razem dopiero okaże się, który czujnik był niesprawny. A do tego warto podłączyć sobie komputer, jeśli takiej możliwości nie macie, podjechać na stację diagnostyczną, tam na pewno wykaże błąd odpowiedniego czujnika i wtedy macie informację, który czujnik uległ uszkodzeniu i należy go wymienić. Także zachęcam Was do naprawy samemu. Macie wtedy satysfakcję, że własnymi rękoma wykonaliście naprawę swojego samochodu i wszystko działa jak należy. Jakie koszty takiej naprawy? pięćdziesiąt złotych czujniczek, dwadzieścia złotych za dobranie odpowiedniego koloru farby, no i czteropaczek oczywiście dla kolegi. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, zapraszam Was do subskrypcji. Zobaczcie też koniecznie zakładkę wideo, tam różne inne odcinki dotyczące napraw właśnie Forda, jak i podróże, elektronika. Dla każdego, myślę, się znajdzie coś ciekawego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!